Dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku z gry Brawl Stars na moim kanale i dzisiaj, ludzie, mamy do otworzenia dwie skrzynki, te mniejsze i jedną dużą. Mamy aktualnie na koncie sześćset osiemdziesiąt trzy pucharki. Cel na dzisiaj to jest siedemset, może siedemset pięćdziesiąt, zobaczymy, jak czasowo się wyrobimy. Eee, no i dobra, lecimy ze skrzynkami, otwieramy pierwszego small boxa i co nam tutaj ciekawego poleci? O, jest brawler! E, Super Rare Brawler Darryl. O Jezu, ten Darryl jest mega kozacki, e, z tego co widziałem. Więc pierwsza skrzynka jak najbardziej na plus. E, kolejna rzecz to są coinsy, powerpointy do Bulla. Oj, też dobrze bardzo, bo Bullem lubię grać. I powerpointy do Shelly też jak najbardziej na plus. Do tego mamy event ticket bonusowy, więc całkiem spoko. No i jedna skrzynka duża. Co będzie w dużej skrzynce, moi drodzy? Co będzie w dużej skrzynce? sześćdziesiąt coinsów, e, do Barleya punkty i do Colta punkty, więc tutaj słabiej trochę, ale do, do Darryla też dwadzieścia dostaliśmy, więc go upgrade'ujemy od razu. Dobra, wchodzimy do sklepu. Co mamy w sklepie ciekawego? Kupiłem tokeny, to z rana jeszcze na telefonie. Eee, I mamy upgrade'y, mamy upgrade'y, kupię sobie upgrade'a do Shelly, bo Shelly to z tego co wiem jest jedną z najlepszych postaci w tej grze. Eee, jedną z najlepszych brawlerów, więc w Shelly warto inwestować. No i tutaj mamy też do Colta punkty, no i też mamy punkty do tej typiareczki, do Jessie, e, też mega spoko. Nity gdzieś średnio lubię, więc Nity nie będziemy upgrade'ować na razie. Dobra, wchodzimy do brawlerów i w brawlerach mogę Darryla od razu, Darryla od razu upgrade'ować, więc wrzucamy mu tutaj e, upgrade'ika. Kolejnego nie mogę, bo nie mam powerpointów. Jego sobie od razu wybierzemy i zobaczymy, jak się będzie nam e, sprawował. Do tego Shelly bym chciał upgrade'ować, ale nie mamy jeszcze punktów. E, mamy pięć powera na niej. Dobra, próbujemy tego Darryla. Jak się udało go e, wylosować, to go próbujemy. Dajemy gem graby. No i lecimy, ludzie, z meczykiem. Lecimy z meczykiem, zobaczymy, jak nam pójdzie. Gem grab first team, e, który zbierze dziesięć e, grabów, wygrywa. Dobra, więc maszerujemy tutaj e, na pełnym speedzie i czyścimy amatorów. O Jezu, jak mnie tutaj mocno pobijali. Muszę sobie strzelić tak for fun. A, on tak rozwala te kuleczki, dobra. Jeszcze ultimate'a jakiego ma? Jakiś rush, on jakoś rushuje tutaj z ulti, więc e, muszę to jeszcze wyczuć. Dobra, przegrywamy cztery do zera. Jest trochę słabo. E, nie wiem, czy tutaj można taki mecz na boty jakby wystartować, nie? Żeby sobie przetestować te postacie. Wydaje mi się, że ta postać jest mocna e, do bicia wielu obiektów naraz, ale pojedyncze obiekty, e, pojedyncze czempiony mało damage'u od nas otrzymują, więc e, trzeba będzie to ogarnąć zaraz. O, ten Casti ma mało życia, dobra, jest przejęta skrzyneczka. To i ludzie ogarniają te giereczki, wiedzą, kogo mogą e, przyraszować i jak mogą przyraszować. Ja to tak średnio jeszcze to ogarniam, ale próbujemy, próbujemy. Mamy kolejny podjazd, mamy cztery e, tokeny, to jest piąty. Czego ta Nita idzie sama tam z sześcioma tokenami? Nie wolno tak.
Rzućmy tutaj ulti. A, ulti to jest taki zwykły podbieg e, do przodu. O Jezu, muszę go trafić, muszę go raz tra- Nice, dobra. Czyścimy tutaj, mamy dziesięć, odliczanie. Więc odliczanie to pryskamy, stamtąd spada spadamy. Powiem tak, postać wygląda na mocną. Eee, jest to podobno jeden też z mocniejszych brawlerów. Ale czy mi się nim dobrze będzie grało? Przez ścianę nie przechodzi. Eee, ma jakieś przeniki tutaj, jakieś dobiegi. No nie wiem, czy on jest takim kozackim czempionem. Eee, warto to e, będzie później przetestować. Dobra, sobie troszkę podgląd powiększę, bo miałem e, mały i nie widziałem do końca, jak to się nagrywa. E, no i dobra, mamy tutaj do Darryla dwadzieścia tokenów, bo tutaj na każdym trybie chyba możemy zebrać sto tokenów, z tego co wiem. E, nie chcą grać z nami, więc dobra, anulujemy to. E, wypróbujmy Shelly, dawno Shelly nie graliśmy, więc e, czas piknąć tą Shelly i zobaczymy, jak nią nam się będzie grało. Warto codziennie ludzie wszystkie skrzynki odblokowywać, więc e, teraz to będę robił, pisaliście mi właśnie w poradach, w komentarzach, a ja z waszych porad zawsze korzystam i sobie właśnie taką poradę od was wyczaiłem, żeby codziennie robić wszystkie tryby, bo za to masz skrzynki, gościu, i tymi skrzynkami możesz sobie ulepszać, ale jestem w dupie trochę, ratujcie, my friendo, ratujcie. Dobra, wyskakujemy, obijamy tutaj gościa, no i udało nam się go zmontować, więc Manoli właśnie się wyłożył. Eee, mamy te trzy e, diamenciki, tutaj idę po czwartego i akcja ewakuacja, żeby mnie nie zmontowali za szybko. Nie wiem, czy mam dobrze tutaj te e, bindy ustawione, musiałem zobaczyć, bo gram oczywiście na emulatorze, e, na emulatorze aktualnie BlueStacks. No i dobra, bo mi się Nox zepsuł, ale na Noxie też się całkiem fajnie grało. A, zapomniałem, że to jest inny champion i jest inny ulti, miałem dojeżdżać do niego w ogóle. Tutaj dobre ulti zapodam, a i prawie, no powiem wam, że prawie. Dostał strzała mocnego, ale to jeszcze nie jest to. Tu się jakieś życie odnawia, sto trzydzieści H P gość ma, sto trzydzieści H P, ma parę tokenów, dobra, to rozwalamy, dawaj, pomóż, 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 wariacik! Dombo! Kolego, pomagaj! W takich sytuacjach. Jest sześć do czterech. No, pasuje ich tutaj pomontować. To trzeba rozwalić, bo mu H P to odnawia. To podnosimy. Jak ja się wyłożę, to jest po nas, no. Ale mnie zraszowali. Dobra, ulti. Ja padam. Support Duck mnie tutaj uratuje. Podnoście te dwa kryształki z tyłu, ludzie, bo wam uciekną zaraz! Już lecą po to, już lecą po to. O nie. Jesteśmy zgubieni. Jesteśmy zgubieni, my friendo, przegramy to! Czego ten Dombol stoi tam z tyłu? Jezu, kolego! Już jakiś czas temu ci mówiłem, dawaj tutaj do nas. No co on robi? Muszę chyba się z wami na dis- Discordzie zgadać i e, razem będziemy nagrywać tą grę, bo to jakich ludzi tu się czasami trafia, to jest ludzie koszmar, no. Widzieliście to, co goś zrobił? Ej no, przegraliśmy wygrany mecz. Przegraliśmy wygrany mecz, bo Dombol postanowił zagrać sam, więc e, Nie podobało mi się to. Jakiś disconnect mały był, nie podobało mi się to. E, I takich graczy ja do meczy trafiać nie chcę, więc wychodzimy stąd e, i zaczynamy kolejny, e, kolejny, moi drodzy, meczyk. No i dobra, po tym małym disconneccie, po tym nieudanym meczu jesteśmy w kolejnym meczu. Tym razem mamy w teamie L R i Pol P T zero siedem. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Oj, tam jest ten nowy czempion. E, nowy czy nie nowy, ale wiem, że on jest z tych epic czempionów, z tego co widziałem. E, ten na górze Tommy, co go ma. Nie wiem, jak on się dokładnie nazywa, ale wiem, że on jest niby e, kozacki. Przypomina mi on mega Kennena z Ligi Legend, e, jak widziałem, jak tym grali już. Ale nie wiem, czy on jest taki aż mocny, jak się wydaje. Ale tam podwójne ulti było. Gdyby ktoś mi pomógł, to moglibyśmy ich wszystkich wyczyścić, nie? E, bo tutaj obrażenia to ogromne w nich e, wjechały. Tommy, Tommy, ale on naparza mocno. Dobra, tego sobie wyklikamy. Pyk mu z ulti. Aj, nie trafiłem, nie trafiłem. Nie zdążyłem wykastować, on ma sześć gwiazdeczek już. Patrzcie ludzie na to, przegramy drugi mecz z rzędu. Eee, I nam nikt nie, <laughs> nie pomaga tutaj za zero, no za zero, cały czas nas obijają. Dobra, on jest squishy, on jest squishy, jakby nie patrzeć. Więc... <gasps> Nie! Takie ulti zwastowane, przegrałem ten mecz. Przegrałem chyba ten mecz. Dobra, ludzie, pomagajcie, dawać, dawać, podjeżdżamy, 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 podjeżdżamy. Nie stać, panowie, nie stać. Dawać, dawać, dawać podjazd. Chociaż tego, on ma dwa na razie. Musimy go położyć. Eee, to... Nie będą mieli odliczania. Dobra, mamy też te dwa kryształki. Eee, siedem kryształków ma ten Kennen. osiem kryształków, siedem. Dobra, ma ten Kennen i jednego ma Draxi. <laughs> No Kennen, bo mi Kennena przypomina z e, Ligi Legend, ale dokładnie nie wiem, jak ta postać się nazywa. Dobra, to sobie e, szybko montujemy. I wjeżdżamy w te krzaki, wjeżdżamy w te krzaki, ludzie, bo tu jest darmowy kryształ. Nie, ulti zwastowane, nie było darmowego kryształu, gość poszedł na drugą stronę. Gdzieś tyłem to delikatnie obieg. Dojeżdżamy, dojeżdżamy, panowie, jeden kryształek jest tutaj, dobra, wygrywamy, mamy przewagę. Mamy przewagę, teraz nie padać. Nie, padł jeden od nas. Nie padaj, bo nam gość zawinie to. Nie, ja też padłem. Czego tutaj wszyscy stoją? Fuck, panowie, podjeżdżamy, podjeżdżamy. Nie stać tutaj, nie stać. piętnaście czternaście sekund odliczanie mają. I dziesięć kryształków ma jedna postać chyba od nich. E, więc szybki dojazd, albo to przegrywamy, albo go wyczuję w tych krzakach, albo będzie po nas. Jest tutaj w krzaczkach, dobra, jest po nas. Więc kolejny mecz mamy w dupę e, pod rząd, więc niedobrze, niedobrze, niedobrze. Dwa mecze pod rząd przegraliśmy. Defeat i tracimy kryształki, tracimy kryształki, nie kryształki, tylko e, te e, pucharki. Dobra, spróbujmy jeszcze Bounty zagrać. Bounty jeszcze nigdy nie grałem, jest to nowy event. Zobaczymy, co, o co chodzi w tym Bounty, o co chodzi w tym trybie. Defeat Brawlers for the Stars. Okej, musimy walczyć o jakieś gwiazdki. A, trzeba się chyba rozwalać i gwiazdki zdobywać. No to tutaj będzie ból e, mega kozacki, tak mi się przynajmniej wydaje. Dobra, jeden zmontowany. E, I on powinien stracić gwiazdkę, dokładnie tak. On traci gwiazdkę. Prono, Prono tutaj jest, dawaj go. O Jezu, się wystawiłem trochę mocno.
Ja tego pronuba. O nie, stracę pierwszą gwiazdkę. Będę najsłabszym graczem w tym teamie, co jest grane? Jest trzy dwa e, aktualnie. Dobra, oni mają tam jakieś gwiazdeczki, trzeba ich dojechać, bo e, zaczynamy tracić. Dobra, trzy gwiazdki odzyskane, dziesięć gwiazdek do sześciu. E, Pronoob tutaj jest, o. Dobra, nie, nie umiem grać tą Shelly, bez kitu. Kiedyś grałem, nie ucisnąłem, teraz się do Bulla przyzwyczaiłem. E, i waste'uję ten mecz, no waste'uję tutaj strasznie. Ale fajny trybik, fajny trybik, bo chodzi tutaj o to, żeby się naparzać, e, żeby się bić z przeciwnikami. Jezus, straciliśmy gwiazdki. Dobra, teraz odzyskałem. O, dwóch naraz zmontowałem, ale zdobyliśmy punktów. Eee, minuta trzydzieści jeszcze nam została do końca, mamy szesnaście gwiazdek do dwunastu gwiazdek. Musimy grać teraz defensywnie. No i mat e, zmontowany, mamy osiemnaście gwiazdek aktualnie na naszym koncie. Ej, gościu, nie awcz, czemu ty awczysz? Dobra, udało się to odzyskać. Ej, póki co jestem najlepszym graczem e, w tym naszym teamku. Troszkę na początku straciłem tych gwiazdeczek, ale teraz e, prowadzę nasz teamek do wygranej. Prowadzę naszą drużynę, żeby tutaj e, zwyciężyć, więc nie możemy... Ej, ale to jest mocna postać bez kitu. Ta nowa postać jest mega O P. Tak teraz widzę. Ale za mnie jest sześć gwiazdek chyba aż, jeżeli dobrze patrzę. E, to trzeba będzie uważać, dobra? O Jezu, ile tutaj tych gwiazdek już jest? trzy, sześć, siedem chyba, tak? Jeżeli dobrze patrzę, cztery, siedem gwiazdek. Więc ja nie mogę paść, jak ja padnę, no to ludzie będzie mm, mega, mega lipa. Eee, dobra, więc uważamy na tego ziomeczka, co strzela tymi gwiazdeczkami, rzuca. Bo on jest mega mocny. Ja tu czekam na razie, bo jak ja padnę, to jest ludzie przegrane. Eee, <laughs> to jest coś, co doprowadzi nas do takiej porażki, jak ktoś ze mnie siedem gwiazdek weźmie. Dobra, akcja ewakuacja. Oni mogą pod koniec uderzyć. Pod koniec uderzyć z pełnym kombem e, i nas tutaj zmiażdżyć. Jeżeli we mnie uderzą wszystkim, czym się da, e, to mają szansę wygrania meczu. I patrzcie, gdybyśmy grali t- pre-made'a, nie? Gdybyśmy grali wszyscy e, razem, to w tym momencie wystarczyłoby właśnie, bylibyśmy w takim teamie, jak oni są. O Jezu, czekajcie, wystarczyłoby się sfokusować na mojej postaci i by był wygrany mecz, a tak mi się nie udało. No i ja wygrałem, ja wygrałem, dostaliśmy... Czego on ma star playera, jak byłem najlepszy, no? Lepszy byłem od gościa, bez kitu. Eee, Battle Token Exhausted, więc już nie mogę dostawać Battle Tokenów? Okej, myślałem, że jeszcze mogę, ale już nie mogę, bo to jest czasówka jakaś. Dobra, weźmy sobie Bulla na ten e, bounty tryb. Na ten bounty tryb Bull może być em, całkiem spoko i warto go będzie przetestować. Defeat Brawlers for the Stars. To jest jedna gwiazdka dodatkowa. No i lecimy. Lecimy, moi drodzy, z tym trybem. O, jak doskoczył.
Dobra, jedną gwiazdkę mają przewagi. Ale to tylko na start, więc to nie jest takie e, nie wiadomo co. O, ten już właśnie pada, dwie gwiazdeczki mi gość daje. Więc okej, dwie gwiazdki ogarnięte. E, teraz ten Drax siedem, on musi paść, dojeżdżam go. On mnie tutaj delikatnie obija, ale ja go kontruję, ja go kontruję, bo mu się cooldowny skończą. A ja go na blisko mogę podjechać, a on na blisko e, się nie nadaje, więc mamy aktualnie cztery gwiazdki na naszym e, koncie. Padł ten, co zebrał tą pierwszą gwiazdkę u nich, nie wiem, co to za postać. E, ale powoli zyskujemy tutaj przewagę. Ten Drax X e, ma tego, e, o Jezu. Nie, on mnie spali tutaj. Dawaj mordo, udało się, z fartem. E, z fartem mega. On mnie by teraz spalił na tym ulcie, mało brakowało, ale to jest useless postać na, to, na ten tryb, ona się tutaj zdecydowanie nie nadaje. Ale ulti nietrafione, to się w nich wpakowałem. Dobra, ale udało się, udało się wyciągnąć go jakimś fartem. Eee, nasz ten gość ogarnął, patrzcie, tym eliksirkiem, tego się nie spodziewałem. To się wydaje fajna postać, z tą kosą gość tak biega eee, i w miarę spoko klika, ale szkoda, że nie pokazuje tutaj nazw czempionów, nie? Że sobie nie możemy tego sprawdzić jakoś e, podczas gry, tylko i wyłącznie można to sprawdzić, jak e, sobie przeglądamy te postaci. Trzeba się tych postaci nauczyć najprawdopodobniej, więc e, ja się na tym jeszcze nie znam, ale prędzej czy później mam nadzieję, że sobie to e, ogarnę. Dobra. Póki co jest jedna gwiazdka do dziesięciu, goście mocno, mocno dostają od nas baty. Tego sobie szybko montujemy, jest czternaście jeden, dalej goście tracą, dalej tracą. A takie straty to jest najgorsze, co może być. Oni mają tą, oni mają tą pierwszą gwiazdkę, którą udało im się na początku chyba e, zebrać tylko. Oni chociaż nie, siedem gwiazdek teraz mają. Nie wiem, skąd mieli te siedem gwiazdek. Ale sobie to zmontowałem. Eee, przed chwilą było jeden, teraz się siedem nagle zmieniło, albo ja źle patrzyłem. Eee, źle popatrzyłem na liczbę. Dobra, tutaj on żyje jeszcze, wow, myślałem, że on wcześniej padł, a to tutaj jakiś e, teleport został użyty. Dobra, misklik, piętnaście sekund. No teraz nawet jak ja padnę, to i tak mamy e, mecz wygrany. Ten Drax pada, ten gość pada. Jeszcze ultimate'a tutaj mamy, wskoczmy w nich w środek. Jak się bawić, to się bawić, my friendo. Oj, i padłem dwadzieścia dziewięć do czternastu, trzydzieści dwa później, bo nasze, nasi zabili jeszcze. E, to się punkty załadowały. I byliśmy star playerem, byliśmy najlepszym graczem w tej gierce. Dobra ludzie. E, Firex, zapraszam mnie do teamu. No nie teraz, Firex, na Discordzie trzeba się kiedyś zgadać z ekipą. E, to może pogramy. Cel było dobić siedemset, siedemset pięćdziesiąt, więc te siedemset e, zaraz powinniśmy dobić. Dobra, to mnie nie interesuje. New event. O, patrzcie, new event. Ale na skrzynkę nas jeszcze nie będzie stać. Showdown się chyba zresetował, więc spróbujmy jeszcze e, Showdowna kliknąć. Zobaczymy, jak nam pójdzie tutaj na tych solówkach tym bólem teraz po tych małych upgrade'ach. Bo go chyba upgrade'owaliśmy, nie? Chociaż nie jestem pewny, czy to Bulla, czy to Shelly. Jezu, tak jakoś się nie skupiam na tym, co robię i później e, nie ogarniam takich rzeczy właśnie. Dobra, to sobie rozwalamy.
Mapa się chyba zmieniła. Tak patrzę, jest inne rozstawienie mapy. Eee, więc spoko, to mi się podoba. Dobra, to sobie rozwalamy tą skrzyneczkę. Eee, ram pam pam, ładujemy tutaj eee, te nasze boosterki. Tu jest kolejny, kolejna skrzynka z boosterkiem, więc sobie ją weźmiemy. Mamy już trzy boosterki i tego Poco eee, trzeba dojechać. Trzeba tego Poco zmiażdżyć. Poco malote. Szkoda, że nie mam ulti. I teraz troszkę na czasie tracę. I tutaj kamikaze, patrzcie, na przykład skrzynki podkrada. Nie, panie kamikaze, te skrzynki są moje, nie trafiłem, o panie. Dobra, to biorę też. Akcja ewakuacja, mam tyle życia, co on w sumie. Tylko on może mieć więcej czarów. Jest, trafiłem go z ulti, ale fart. No powiem wam, że na styku. Muszę się w tych krzakach odnowić, nie mogę raszować, nie mogę raszować, bo będzie problem. Dobra, podnosimy to. E, życie nam się odnowiło, mamy siedem boosterków, gość też ma siedem boosterków tutaj, co jest koło mnie. No to teraz muszę liczyć na takiego sępa trochę, nie, że ktoś pierwszy wiedzie, ktoś go tam wyjaśni ee, i nam się uda, albo... O nie, pierwszy wjechał, pierwszy wjechał gość. Ja mu z ulti? No teraz go powinienem pokonać, ludzie, no... Peperone wyczekał, no Peperone wyczekał na tego sępa. Ale teraz go powinienem rozwalić, no. Peperone to wygrywa, Peperone wygrywa ten meczek, dostaliśmy dwa e, pucharki. No i dobra, Firex, nie teraz kolego, no mówię, że nie teraz. Jeżeli ktoś tak mi spamuje, a ja e, odrzucam te zaproszenia, no to będę wyrzucał ze znajomych, bo oczywiście przyjmuję tutaj w Brawl Starsie wszystkich, ale ludzie, jak odrzuca ktoś wasze zaproszenie, to znaczy, że nie może aktualnie grać. E, dobra, to sobie podnosimy, jest jeden boosterek. Eee, ten to mnie nie interesuje, jakiś Gala Sport. Gabo też mnie nie interesuje. Idziemy na dół. O, tam się montują, Megapad. Dobra, siedem, siedem brawlerów zostało w grze jeszcze. Eee, razem ze mną. Ja mam tylko jednego boostera, więc słabo, słabo, bo widzę, że tutaj ktoś z piątką pewnie już lata. Eee, tak patrząc na te fragi, to jest taka piąteczka luźna. Chociaż, o właśnie, jest piąteczka, mówiłem. To piątka to jest z takim wynikiem standard. To jest taki standardzik, który <clears throat> powinien być, no. I padł ten gość, patrzcie tutaj. Te działko sobie rozwalamy. Nie, szósteczka tutaj leci już za nami. Dobra, akcja ewakuacja. Mam nadzieję, że ten gość nie ma ultimate'a. Ej, mi go nie wrzuci tutaj na łeb. Dobra, uciekamy, uciekamy, uciekamy. Dwóch gości mnie goni. No, dwóch na jednego. To tak nie bardzo. Dobra, jeden zmontowany. Mamy cztery. Boostery, on ma siedem, więc... Dobrze, że udało nam się troszkę tych boosterków podnieść. Eee, jak te działko rozwalaliśmy. Ale może być teraz ciężko. No ten tryb to jest chyba najlepszy tryb w tej gierce. Jeden na jeden mamy, dobra, to jest tutaj. Musimy, musimy, YOLO! YOLOLO, ludzie, nie mamy życia już. No i on ulti. No miał więcej boosterów, więcej tych e, diamencików, więc mnie rozwalił, ale dostaliśmy tutaj e, sześć gwiazdeczek. No i Bula możemy dobić na trzynasty rank, więc e, lecimy tutaj jeszcze jeden meczyk. Bula dobijamy na trzynasty rank i sobie klikniemy, ludzie, jeszcze jednego gema.
Jeszcze jeden gaming będzie zagrany. Więc every brawlers for, for themselves. Jedziemy z nimi, jedziemy z nimi, to jest Poco. E, tego Poco to musimy zmontować, to jest moja postać teraz. Ty, bez kitu, mnie jeszcze zabije, bo on może bić... E, on zadaje damage przez e, przeszkody. Ej, Poco mnie robi, Poco mnie robi teraz. Chyba że mnie nie trafi. Dokładnie. Za bardzo poleciałem za fragami. Oj, poleci mi ranking, poleci mi ranking. Poleciał, ale musimy to nadrobić, ludzie. Poleciał, ale musimy to nadrobić. Za bardzo chciałem go zmontować. Myślałem, że Poco jest taką e, mega, mega useless postacią, ale Poco jednak potrafi. Jak chce, to potrafi e, zmontować. Tego sobie raz trafiliśmy, dwa razy trafiliśmy. E, no wpadł w dziurę tutaj. Dobra, jeszcze... Jeszcze raz go, pyk, z ulti. Jezu, jak tak można nie trafiać? Dobra, łapiemy boostery, niech pali goś gumę. Bo za chwilę stracimy na czasie. Stracimy czas i, i, i będzie problem, bo nie będziemy mieli boosterków, a, a gości już klikają. Patrzcie, jak tam Vlad Mika Pro e, objechał. Tutaj kolejne fragi wchodzą. Nie no, ja tutaj też muszę wjechać, tak grać nie można. O nie, ten jest na dziewiątce, na maksa zboostowany. Tam na ósemce, ulti nie trafione oczywiście. Ja tym bólem chyba nigdy nie trafię, ultimate'a. Lekko gościa obiłem, ale dobra, ja tutaj muszę się ewakuować, bo tu będzie młyn, w tych krzakach będzie młyn, dokładnie. O, jest tutaj właśnie akcja zadymka. Ten gość dobrze gra, dobrze gra, patrzcie jak ucieka, że go czasem nie trafić z niczego. I w tym momencie on mnie montuje, w tym momencie gość mnie może zmontować. On ma osiem boosterów aż, on nie trafił z ultimate'a. Dziewiąty boosterek podniesiony na jego koncie, cztery osoby w grze. Dobra, gramy na top dwa. Zwycięzcę tego e, pojedynku już mamy tutaj, bo nie ma szans go zmontować. Z taką przewagą, jaką gość sobie wyrobił, nie ma szans go zmontować. E, przynajmniej bólem nie mam szans. Może Shelly, może Coltem na daleko, jakbym się pobawił. Aha, i się wpakowałem pod niego prosto. Dobra. Ej, ale on jest mocno obity. Jeżeli ktoś by pomyślał i go e, objechał tutaj, to w sumie darmowe punkty by miał. Easy punkty, darmowe punkty. Ten żadnego boostera nie podniósł. No zmontowałem go, ale... Teraz akcja ewakuacja. On ma dziesięć boosterów, zostało nas trzech. Jeden gość gdzieś tutaj się musi jeszcze chować w krzakach. Dobra, tutaj muszę uważać na niego. Gdzieś jeden koleś jest schowany w krzakach, gość ma lepszą pozycję. Jest lepiej ustawiony, tutaj się muszę wpakować pod truciznę. Dobra, biją się, biją się elegancko. O nie, to nie jest żaden problem dla niego. To nie jest żaden problem dla niego, żeby e, ten pojedynek wygrać. Chociaż ja go tutaj na trutce przetrzymam. Mam ulti, którego nie mogę użyć aktualnie, bo e, polecę za daleko. On sobie życie odnowił w tym momencie. Dobra, obijamy go delikatnie. No na blisko ja z nim nie mam startu żadnego.
Ale on jest obijany cały czas, on jest cały czas obijany. Oj, za duży poziom, za duży poziom. trzynaście boosterów. Nie było szans, ale próbowałem do końca walczyć i mamy trzynastą rangę wbitą na bólu, ludzie, i cel osiągnięty, rank up e, ogarnięty. Braknie nam tych punktów, żeby e, się tutaj wymasterować, żeby coś otworzyć, ale weźmiemy sobie, odbierzemy e, coinsy i kolejny jakby... Kolejna rzecz do osiągnięcia to jest Brawl Box, który sobie ogarniemy najprawdopodobniej w kolejnym odcinku, a później polecimy po Broka, więc ludzie, mam nadzieję, że wam się dzisiejszy odcinek podobał, jeżeli tak, to dajcie łapę w górę, subskrypcję, dzwonek powiadomień, no i dzięki za oglądanie, trzymajcie się, do następnego, cześć wam!